Cześć wszystkim! Dziś mam dla was świeżutkie info prosto z obozu Rockstar Games. Jeśli myślicie, że Red Dead Redemption już umarło, to może właśnie wraca jako zombie. <clears throat> Przejdźmy do segmentu pierwszego. Red Dead Online Strange Tales of the West. Rockstar wypuścił nową aktualizację do RDO Strange Tales of the West. Wprowadza nowego NPC Theodore Levine, znany z kampanii Red Dead Redemption 2, misje z motywami paranormalnymi i nieumarłymi plagami, nawiązanie do Undead Nightmare. To pierwszy raz, gdy postać z głównej fabuły trafia do trybu online. Fani są zaskoczeni i to pozytywnie. Przejdźmy do segmentu numer 2. GTA 6 i tajemnicza aplikacja mobilna. Nowe ogłoszenie o pracę w Rockstar sugerują, że GTA 6 może mieć dedykowaną aplikację mobilną. Możliwe funkcje: wirtualne media społecznościowe w grze, odbieranie wiadomości od NPC-ów na prawdziwym telefonie. Komentarz. Jeśli to prawda, to Rockstar szykuje coś naprawdę immersyjnego. Wyobraźcie sobie, że wasz telefon dzwoni, a to Lester z misją. Przejdźmy do segmentu numer 3. Rockstar i zapomniane perełki. Krótkie wspomnienia o mniej znanych grach Rockstara jak Midnight Club czy Table Tennis. Komentarz. Może czas, by Rockstar odkurzył te klasyki Midnight Club w nowej generacji. Biorę w ciemno. Podsumowanie. Red Dead Online używa GTA 6 się... Red Dead Online ożywa. GTA 6 się rozkręca. A Rockstar znowu zaskakuje? Dajcie znać w komentarzach, jak będą włączone, co was najbardziej jara. Call to action. Zostawcie suba i łapkę i kliknijcie dzwoneczek, bo kolejne wieści z Dzikiego Zachodu i Los Santos już w drodze. Więc kochani, jeśli chcecie więcej nowości ze świata Rockstar Games, ze świata ich gier, to zostawcie oczywiście łapeczkę do góry. 5 łapeczek w górę oznacza to kolejny odcinkos. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Papatki, trzymajcie się i pamiętajcie, jakby się pojawią jakieś newsy od Rockstara na temat ich gier, to was o tym poinformuję. Więc ja się z wami żegnam i papatki, i elo, i cześć!